Sorry, pajączku, że muszę ci przerwać spanie, ja muszę to otworzyć. Pobudka. Witam w kolejnym filmiku. Mamy dzisiaj wtorek. Za dużo roboty nie mam, bo tylko jeden kurs, który teraz właśnie jadę odebrać. Wczoraj w poniedziałek też się niewiele działo. Jeden samochód drewna, kłody 3,5 metra tam na placu przerzuciłem. Później pojechałem na przegląd techniczny, bo w Manie wychodził. No i po przeglądzie pojechałem też po jeden kurs kłody 3,5 metra. Załadowałem tą kłodę, wróciłem, rozładowałem, no i poszedłem do domu. Także niewiele, niewiele się dzieje. Trochę mało roboty. A tutaj, gdzie teraz jadę, to wycinają w ogóle las pod obwodnicę. Jak teraz widzicie, po prawej stronie tutaj był las, no ale już nie ma. I powiem wam, że jak ostatnio tutaj byłem, jak jeszcze był las, po lewej stronie była taka knajpa z hamburgerami, tam z kebabami. Zawsze był to taki wyznacznik, że naprzeciwko tej knajpy jest szlaban w prawo. No i ostatnio jak byłem, to jeszcze był las, później przyjechałem, to już tego lasu tutaj nie było. I o mało bym nie przejechał tego wjazdu do lasu, mimo że tutaj od kilku lat jeżdżę, no ale zawsze takie było zalesione, a teraz takie puste. To sami zobaczycie, bo to jest znowu, a jeszcze kawałek, <laughs> znowu bym się pomylił. A właśnie tutaj. Tutaj jest wjazd w prawo do lasu, po lewej stronie, jak widzicie te maszyny, to tam była knajpa i waga inspekcji. A tutaj w prawo był wjazd do lasu, to wszystko było zalesione. Pokażę wam w filmiku, jak będę wyjeżdżać, takie porównanie, jak to wygląda. Tutaj właśnie był las i był szlaban. Teraz nie ma ani szlabanu, ani lasu i tak naprawdę człowiek mógłby się pomylić, aby tak jak ja właśnie z przyzwyczajenia jechałem. Ta obwodnica, nie wiem jak ma iść, ale powiem wam, że będzie spora, bo tutaj w całej tej okolicy, tutaj w całym tym okręgu, że tak powiem, to wycinają mnóstwo tych drzew. Mnóstwo idzie, taki idzie z rąb. Na niektórych leśnictwach mają po 1500 kubików na stanie. Mamy szlaban. Bo ten szlaban był tam dużo wcześniej, on teraz go przenieśli, bo on zaraz był przy drodze. Ja dzisiaj taką trochę nietypową długość, bo kłodę 3,70 ładuję. To nie jest taka standardowa długość dla nas, bo my to tam zazwyczaj mamy kłodę, potrzebujemy 3,5 metra. Gdzieś na pierwszej krzyżówce ma być to drewno.
Tak dolało, jest tak mokro, że to masakra. Może grzyby będą. O, załadujemy i pójdziemy zobaczyć, czy są grzyby. Za bardzo mi się nie spieszy, jeden kurs do zrobienia tam. To jest chyba tutaj to po prawej stronie, jak się nie mylę. Albo i nie, albo i tak, no chyba tak, chyba to po prawej. Tutaj chyba muszę nawrócić. Musimy rozpiąć pas, który trzyma linkę. Rozblokować nakładkę. No i ładujemy.
Rozkładam nogi twoje i biorę to, co moje.
Five.
Yeah, look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit a Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth. I've been winning for so long, it's hard to lose. Yeah, Dior be my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my TP toes. Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go. I'm a visionist, yeah, you can't picture this, yeah. Ain't no way you cannot work me, boy, I
Załadowany. Idziemy, zobaczymy, czy jakieś grzyby są. O, tu popadało trochę. Może jakieś grzyby się znajdą.
No jeden jest. No ale nie będziemy go brać. Jeszcze nie pora. Powiem wam, że to miejsce może nie wygląda na takie, żeby tu mogły być grzyby, ale w tym miejscu zawsze dużo grzybów zbierałem na jednym kawałku. To chyba jeszcze trzeba poczekać z tydzień. Może za tydzień się ruszy z grzybami. Będzie co robić na pauzie w lesie. Aczkolwiek ja grzybów i tak nie lubię. Nie jadam. Zupę grzybową tylko uwielbiam, ale samych grzybów sobie nie jem. Ale lubię je zbierać. A u mnie w domu lubią grzyby. Kurde, żebym weszedł w paprocie. Nie ma grzybów tutaj. Idę, bo cały mokry będę. Z tego nie będzie. Manik stoi. Kawka w takim klimacie smakuje najlepiej.
Ponadto śledczy ustalili, że tylko jego telefon wrócił do domu. Jej został nad rzeką, ale w tym momencie był już rozładowany. Policja sprawdziła teren, ale nie natrafiono na żaden ślad wskazujący na przestępstwo. Dlatego śledczy postanowili przeszukać mieszkanie i samochód Brenta. W mieszkaniu ujawniono połamane drzwi od sypialni. W miejscu pęknięcia zabezpieczono włos, jak się później okaże, należący do Cassie. Taki sam ślad odnaleziono w bagażniku samochodu Brenta. Nie był to jednak dowód na jego winę, ani na to, że coś złego mogło się jej przytrafić. Mieszkała w tym mieszkaniu i jeździła tym samochodem. Włos mógł trafić tam w innych okolicznościach. Jednak te dowody stały się ważne, bo resztę życia spędzi w więzieniu. Brent postanowił się przyznać do nieszczęśliwego wypadku.
A wy czego słuchacie podczas jazdy? Ja bardzo lubię takie podcasty właśnie kryminalne. Szybciej mija mi wtedy czas za kółkiem. A to jest miejsce, o którym wam mówiłem, że to wszystko było zalesione. Jeszcze pół roku temu tutaj wyglądało tak, jak widzicie na drugim ekranie. A teraz wygląda tak. I weź tu, człowieku, się nie pomyl, kiedy wjeżdżasz do lasu. Jakby ostatnio byłeś, to był las, a teraz go nie ma. Ale chcemy fajne drogi, chcemy obwodnicę, no to niestety. Ten co tak kręci tą głową.
Yeah, look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit a Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth. I've been winning for so long, it's hard to lose. Yeah, Dio, be my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my TP toes. Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go. I'm a visionist, yeah, you can't picture this, yeah. Ain't no way you can outwork me, boy, I live for this. Yeah, sipping essential, that's the essentials, I'm influential. Yeah, straight fundamental, that's fundamental, on instrumentals. Yeah, speed of the tempo, yeah, we got potential. Shoot a movie like I'm Denzel, running my route to the end zone. And they still can define me. Man, you know where to find me. I'm tryna get me a Grammy so I could dedicate it to my granny. Look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit a Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth. I've been winning for so long, it's hard to lose. Yeah, Dio, be my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my TP toes. Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go. Yeah, I just turn my L's into W's. Yeah, I just told my sins, yeah, I'm done with you. Yeah, stay in your lane, don't you pick and choose. I can't waste my time, I got a lot to lose. To the game that we all on, they was doubting us all along. Now we charting in Hong Kong. What competition, they all gone. Bless.
Ze względu na to, że mamy bardzo dużo surowca, a wilgotność teraz jest 100%, wszystko sinieje. Manipulant poszedł na urlop, więc zamiast wożenia drewna wziąłem się za manipulowanie drewna. Ja żebym sobie przywiózł, to teraz sobie potnę.
5 metrów, tu też 5 metrów jedne, a tam 4,30, 4,30, aby wyjdą ci dwie, nie?
Dobra, bo nie zapamiętam więcej. 5, 5, 2 razy 4, 30.
No mam nadzieję, że wyjdą.
Yeah, look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit a Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth.
Pierwsze oznaki sinizny.
Christian like Dior, yeah. I can't stall when I fall, I just get back up, yeah. I've been quiet all along on my TP toes, yeah. I can't keep it to myself, I just give and go. I'm a visionist, yeah. You can't picture this, yeah. Ain't no way you can outwork me, boy, I live for this. Yeah, sipping essential, that's the essentials, I'm influential. Yeah, straight fundamental, that's fundamental, on instrumentals. Yeah, speed of the tempo, yeah, we got potential. Shoot a movie like I'm Denzel, running my route to the end zone. And they still can find me. Man, you know where to find me. I'm tryna get me a Grammy so I could dedicate it to my granny. Look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit a Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth.
I've been winning for so long, it's hard to lose. Yeah, D.O.D. my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my tippy toes. Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go. Yeah, I just turn my L's into W's. Yeah, I just told my sins, yeah, I'm done with you. Yeah, stay in your lane, don't you pick and choose. I can't waste my time, I got a lot to lose. To the game that we all on, they was doubting us all along. Now we charting in Hong Kong. What competition, they all gone. Bless, stress, play the game like it's chess. We next, that's a check, over stripes, yeah, yeah. Look, tell me what's the vibes, what's the moves? Tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah. Look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit up Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth. I've been winning for so long, it's hard to lose. Yeah, D.O.D. my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my tippy toes. Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go. I'm a visionist, yeah, you can't picture this, yeah. Ain't no way you can outwork me, boy, I live for this. Yeah, sipping essential, that's the essentials, I'm influential. Yeah, straight fundamental, that's fundamental, on instrumentals. Yeah, speed of the tempo, yeah, we got potential. Shoot a movie like I'm Denzel, running my route to the end zone. And they sticking to find me, man, you know where to find me. I'm tryna get me a Grammy so I could dedicate it to my granny. Look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit on Mikey for the juice. Yeah, ain't no
Zabiorę Was na małą wycieczkę po tartaku. Pójdziemy sobie na linię produkcyjną, gdzie przecierają drewno. Patrzcie się teraz.
back up, yeah. I've been quiet all along on my tippy toes, yeah. I can't keep it to myself, I just give and go. Yeah, I just turn my L's into W's, yeah. I just told my sins, yeah, I'm done with you, yeah. Stay in your lane, don't you pick and choose. I can't waste my time, I got a lot to lose. To the game that we all on, they was doubting us all along. Now we charting in Hong Kong. What competition, they all gone. Bless, stress, play the game like it's chess. We next, that's a check, over stripes, yeah, yeah. Look, tell me what's the vibes, what's the moves? Tell me what's the vibes, what's the moves?
Co? Florek mi kazał nagrać, czy dobrze robicie.
Look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit up Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth. I've been winning for so long, it's hard to lose. Yeah, Dior be my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my TP toes. Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go. I'm a visionist, yeah, you can't picture this, yeah. Ain't no way you cannot work me, boy, I live for this. Yeah, sipping essential, that's the essentials, I'm influential. Yeah, straight fundamental, that's fundamental, on instrumentals. Yeah, speed of the tempo, yeah, we got potential. Shoot a movie like I'm Denzel, running my route to the end zone. And they sticking to find me. Man, you know where to find me. I'm tryna get me a Grammy so I can dedicate it to my granny.
I właśnie tak wygląda produkcja tartaczna, przecieranie drewna.
I've been winning for so long, it's hard to lose. Yeah, Dior be my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my TP toes. Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go. Yeah, I just turn my L's into W's. Yeah, I just told my sins, yeah, I'm done with you. Yeah, stay in your lane, don't you pick and choose. I can't waste my time, I got a lot to lose. To the game that we all on, there was.